Yo.
Hello, Shorty. What are you doing?
Nothing. Sitting here watching the game, smoking some bud.
Are you all alone?
What's up? What's up?
What the? Who's that?
Yo, pick up the phone. What's up?
What's up?
Yo, Duque, pick up the phone.
Yo. What's up?
What you doing, son?
Nothing. Just chilling. Killing.
True, true.
Cześć moi drodzy. Dzisiaj tak dodatkowo trochę za karę, że przesunął się odcinek z poniedziałku na wtorek, ale z drugiej strony fajny temat do dyskusji. Mianowicie, jak to zawsze bywa w takich sytuacjach, odzywają się ci niewinni, więc gdzieś tam pewne ostatnie rozmowy mnie sprowokowały do tego, żeby jednak coś tutaj powiedzieć. No właśnie, w tym momencie teraz najlepiej zostawić wszystko na Joachimie, bo on szczeka, bo jak to mówią, ten, który tam sobie szczeka, to pewnie gówno ma do powiedzenia. A ja wam powiem tak. Świadoma manipulacja opinią publiczną dzięki temu, że macie pieniądze, okej. Ale dobrze wiecie, że jeśli ja złapię finansowanie takie jak wy, to popłyniecie. To po pierwsze. Po drugie, co najważniejsze, w obecnej sytuacji w kraju jest tak, że albo wybuchnie wojna, a jak wybuchnie wojna, to z Polski zostanie chuj, albo władza pójdzie po rozum do głowy, posypie głowę popiołem, oczywiście zamknie się tych, których trzeba zamknąć i będzie normalnie. Wszyscy się śmieją, jak atakują, kiedy gdzieś tam wpisuję jakieś kontrowersyjne rzeczy typu porównanie do Snowdena. Słuchajcie, to się nie dzieje tylko w filmach i w Stanach Zjednoczonych. To się dzieje również tutaj. Jakby ogłupienie społeczeństwa 500+ i innymi datkami spowodowało, że zaczęliśmy ufać władzy, która afiszowała się swoimi pieniędzmi, swoimi, bo oni również mają swoje pieniądze. Ja zaraz wam powiem dlaczego.
Spowodowało, że ludzie zaczęli pomijać błędy władzy. Widzicie, w momencie, kiedy było PO, nie było tego 500+ i ludzie spowodowali, to znaczy to spowodowało, że ludzie zdecydowali się na wybór PiSu, bo gdzieś tam było zaproponowane to 500+. Widzicie, dostaliśmy 500+, ale nikt się nie zastanowił nad tym, skąd to 500+ powstało, bo jak już Margaret Thatcher mówiła, przecież rząd nie ma własnych pieniędzy. Rząd stosuje rozdawnictwo na podstawie tego, co jest w stanie zdobyć na podstawie jakichś podatków, z różnego rodzaju innych poborów, które jakby z czynności, które wykonują, tak? Więc nagle pojawiają się marketingi i tak dalej, i tak dalej, słuchajcie. To nie jest tajemnica, nie trzeba być jakimś ekspertem wielkim, żeby wiedzieć, co się dzieje. Wystarczy przeczytać parę książek, wystarczy przejść tu czy tam, wystarczy posłuchać, żeby wiedzieć, jak ten mechanizm funkcjonuje. A w Polsce wydarzyło się tak. Władza dzięki ukorporacyjnieniu strefy publicznej, władza prywatnie zaczęła pozyskiwać duże pieniądze. Jakby ten mechanizm zabezpieczenia najpierw swojego interesu, a później dopiero interesu społeczeństwa zadziałał idealnie w tym momencie. A teraz, w tym momencie kulminacji następuje sytuacja, gdzie albo spowodujemy wojnę, żeby jakby spalić wszystkie dowody, albo się przyznamy i pójdziemy siedzieć. Taki jest mechanizm działania tego wszystkiego. Słuchajcie, to nie jest tajemnicą, że teraz gdyby władza cokolwiek miała na mnie, gdyby policja cokolwiek miała na mnie, to weszłaby mi do domu, dostałbym kopa w mordę mimo kamer i tak dalej, jeśli bym był niebezpiecznym człowiekiem. To wam powiem. Ale dobrze wiedzą, że Centralne Biuro Antykorupcyjne, zaopatrując się w sprzęt do podsłuchiwania, czyli do pełnej inwigilacji państwa, wszystkich obywateli kraju, zaczęła podsłuchiwać nie tylko złych ludzi, ale byli mądrzy funkcjonariusze, których mam okazję znać, którzy po pierwsze teraz nie naciskają, a po drugie ci, którzy jednak wiedzą, co się dzieje w sferze jakby publicznej, jak wygląda współpraca służb, wielkich korporacji i tak dalej. Nie mówiłbym tego w taki odważny sposób, bo to jest bardzo, bardzo poważne oskarżenie. Nie mówiłbym tego w taki sposób, podając wszędzie mój adres zamieszkania, telefon i tak dalej, gdybym nie był tego pewien. Słuchajcie, w 2019 roku miałem okazję być w Stanach Zjednoczonych i dlatego wszyscy robią wszystko, żebym nie złapał kasy i nie poleciał do Stanów. Bo już na początku roku wiedziałem, że coś jest nie tak w moim otoczeniu. Ktoś mi coś powiedział.
Na początku myślałem, że to on zwariował. Słuchajcie, każdy tak myśli na początku. A później się okazało, że jednak ktoś gdzieś tam na mnie poluje. Słuchajcie, władza również, władza, czyli rząd, współpracuje z policją. Policja otrzymuje na przykład zlecenia śledzenia polityków i tak dalej. <laughs> Wiemy, że to się dzieje, tak? Ale to nie tylko polityków, biznesmenów, osób głośno wyrażających swoją opinię, osób, które nie zgadzają się z opinią jakby rządzących, bo gdzieś to są tak zwani buntownicy, którzy mogą gdzieś spowodować pewnego rodzaju przewroty. I widzicie, jak to jest. Moja żona, policjantka, nie wytrzymała ciśnienia i poszła w taki temat. Coś za coś. Mogła ukryć swoje błędy w policji w zamian za to, że mi te błędy wywlecze. A tu nie było co wywlekać. Tu nie było co wywlekać, ale dzięki temu przynajmniej dowiedziałem się, jaką jest żoną, ale to już tam. Dzięki temu przynajmniej wiem, jak ten mechanizm działa. Moja żona wielokrotnie opowiadała mi, jak się postępuje z kodowcami, opisywała mi to nawet nazwiskami, bo parę osób, które gdzieś tam w telewizji się pokazywały, ona miała również okazję z nimi obcować. Żona mi opowiadała, jak się postępuje z Rafalalą, która mieszka na Woli naprzeciwko przedszkola, notabene mojego syna. Słuchajcie, prostota tego wszystkiego jest tak banalna, tak, to jest tak jednolinijne, absolutnie nie ma tu żadnej filozofii, że aż boli, że ludzie tego nie widzą. Że ludzie cały czas mówią, tak, wariat, bo muzyka, bo coś. Słuchajcie, każdy niech robi co chce w wolnych chwilach. Ja pracuję tak jak wy wszyscy, a w wolnych chwilach mogę kurwa tańczyć, śpiewać i grać na fortepianie, jak mi się będzie podobało. Spójrzmy na to wszystko, że może być fajnie. Nie chciejmy nic od państwa, a naprawdę to państwo nie będzie chciało nic od nas. A już wam tłumaczę, o co chodzi. W momencie zaistnienia sytuacji, kiedy państwo coś rozdaje, to państwo coś za to chce w zamian. To jakby wzajemnie napędza tą całą koniunkturę i tak dalej. Obrót powiedzmy. Tylko ten obrót można wykorzystać w dwie strony. Albo taką społeczną, albo po prostu jak to powiedzieć, świńską, nie? Taką, że interesujemy się tylko sobą. I tak właśnie zrobił polski rząd. Przez ostatnie 30 lat, odpowiednio kierując polityką kraju, doprowadził do tego momentu, w którym jesteśmy teraz. I możemy my, Polacy, młodzi Polacy, wybrać, czy chcemy iść w kierunku tego, co już było, co widzimy od 30 lat na billboardach. Kurwa mać. Byłem mały, szedłem sobie z rodzicami i co? Te same mordy, które teraz, tylko jakby ktoś w FaceAppie przesunął wskaźnik 30 lat później i nic więcej. A rezultaty takie, że się człowiek po 30 latach wkurwił w końcu i powiedział głośno. No właśnie takie. Ja absolutnie się nie opowiadam za żadną partią polityczną. Może z jedną mógłbym porozmawiać. Nie wiem, co po rozmowie by z tego wyniknęło. Niemniej wszystkie inne są nastawione tylko na głos, na nic więcej. Kolejny raz robimy to samo. A tak naprawdę w Polsce potrzeba zupełnie innego ustroju. Trzeba wprowadzić inny system podatkowy, opieki zdrowotnej, na pewno opieki pomocy społecznej i tak dalej, i tak dalej. 500+ byłoby dobre, gdyby były wprowadzone ograniczenia. 500+ byłoby dobre, gdyby faktycznie były na to pozyskiwane pieniądze z zewnątrz, a nie żebyśmy tworzyli tą kołomyję, tą podatkową pętlę, która prowadzi do zawiśnięcia kraju po prostu na stryczku, no bo to inaczej nie można tego porównać. Druga kwestia. To trzeba poruszyć to, że system podatkowy coraz bardziej uderza w przedsiębiorców. Przedsiębiorca w Polsce musi walczyć z systemem finansowym, a później dopiero robić biznes. To wygląda tak, że my wszyscy, zakładając działalność gospodarczą, mówimy: o kurwa, a co jeśli nie wyjdzie? Zastanawiamy się nad tym. Nie myślimy o powodzeniu biznesu, bo nie mamy na to czasu z racji ilości biurokracji, papierów, obowiązków względem państwa, podatków i tak dalej. Słuchajcie, nawet na kontach już mamy osobne podkonta na podatek, żeby w żaden sposób tym nie obracać. Te pieniędzmi można obracać cały czas, a na koniec miesiąca wpłacać ten podatek. To są nasze pieniądze. Ja jestem za tym, żeby nie było tych podatków, żeby zwiększyć kwotę wolną od podatku, to po pierwsze. A po drugie, Tak, jakby stworzyć system podatkowy, że każdy ma prawo wyboru. Jeśli ja nie chcę płacić podatków, ale zgadzam się na jakąś tam daninę albo działalność społeczną w zamian, super. Jeśli tego nie będziesz robił, też cię rozliczymy, tak jak z podatkami. Dwa, opieka zdrowotna. Opieka zdrowotna, która w Polsce prywatna kosztuje taniej niż składka ZUS-owska. Kurwa mać. Do czego to doszło? I my nie możemy, musimy płacić składkę plus ewentualnie opiekę zdrowotną. Nie możemy wybrać jak w normalnym, cywilizowanym kraju, bo nie byłoby na 500+ i na inne tego rodzaju wymysły, które są niepotrzebne. My jako Polacy powinniśmy się skupić na swoich gospodarstwach domowych, na swoich rodzinach, swojej pracy, swoich dzieciach, swoim świecie. Ten aspekt społeczny, polityczny, wiem, że wszystkich przeraża, dlatego teraz mało osób jakby chce ze mną obcować, ale w momencie, kiedy cię ta polityka dotknie, to jesteś w stanie inaczej do tego podejść, na bardzo chłodno. Z mojej perspektywy tak to wygląda. Idźcie na wybory, bo to jest ważny czas dla Polski. Możemy naprawdę uchronić Polskę przed zajebistą katastrofą. Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak to chciałem powiedzieć. Katastrofa, bo czy bomba atomowa, czy PiS, uwierzcie mi, siła rażenia jest taka sama. Dobrego czwartku. Wracajcie na siłownię. Siema.
Zabieram zabawki, te polepione kartki po jednym z tych melanży, co skończy się. Zabieram zabawki, te polepione kartki po jednym z tych melanży, co skończy się jak. Zabieram zabawki, te polepione kartki po jednym z tych melanży, co skończy się jak. Zapalmy jeszcze coś, zapalmy za te błędy, którym mam iść, kiedy droga nie tędy. Zamykam oczy, lot, zamykam oczy, lot. I ufam w te kroki jak ślepy i skaczę w tą otchłań, jak każdy krok leczę misją. Otwieram mrok, który przeszywam na wskroś, lecz jednak lekarstwem odmieniam swój los. Mam lekarstwo na sen, mam lekarstwo na smutek. Nie czuję żalu już, nie czuję tylko frunę. Mam lekarstwo na sen, mam lekarstwo na smutek. O nim wchodzę, gdy Nie mam już żadnych złudzeń, mam lekarstwo na sen, mam lekarstwo na smutek. Nie czuję żalu już, nie czuję tylko frunę. Mam lekarstwo na sen, mam lekarstwo na smutek. Olim wchodzę, gdy nie mam już żadnych złudzeń. Mam lekarstwo na sen, mam lekarstwo na smutek. Nie czuję żalu już, nie czuję tylko frunę. Mam lekarstwo na sen, mam lekarstwo na smutek. Olim wchodzę, gdy nie mam już żadnych złudzeń. Nie mam już żadnych złudzeń. Nie mam już żadnych złudzeń. Nie mam już żadnych złudzeń.